Zapisy Terroru, tom drugi. Warszawa. Zbrodnie niemieckie na Woli w sierpniu 1944 roku. Strona 61. Stanisław Biernacki. 1 sierpnia 1944 roku wybuchło powstanie, a 5 sierpnia Niemcy wkroczyli na teren dzielnicy Wola. Od rana zdobywali barykady na ulicy Płockiej około szpitala. Nasz dom znajdował się w odległości około 70 metrów od barykady. Oddział SSmanów, składających się z kilkunastu ludzi, wpadł na podwórze naszego domu. Zobaczyłem ich z okna sutereny, w której mieszkałem z żoną i dwojgiem dzieci. Do niektórych mieszkań parterowych Niemcy rzucili granaty. Następnie kazali wszystkim wyjść na podwórze i stanąć w trzech szeregach. Mężczyźni osobno i kobiety z dziećmi osobno. Mężczyźni po prawej stronie, a kobiety z dziećmi po lewej. Jeden z Niemców przywiózł karabin maszynowy na wózku do sprzedawania warzyw i owoców i ustawił go naprzeciwko stojących w szeregach mieszkańców domu. 5 Niemców stanęło przy furtce, a reszta ustawiła się od strony ogrodu. Niemiec, który ustawił karabin maszynowy, splunął i odszedł. Widocznie nie mógł strzelać. Wtedy podszedł drugi żołnierz. Wysoki, piegowaty, z okrągłą twarzą, rudy, w bluzie i spodniach koloru terenowego, w furażerce na głowie, naciągnął iglicę i oddał 3 serie strzałów do stojących mężczyzn i kobiet z dziećmi. W chwili, gdy Niemiec ten naciągnął iglicę, przechyliłem się przez okno mieszkania dozorczyni i wpadłem do niego, gdzie ukryłem się pod łóżkiem. Słyszałem, jak jeden z Niemców chodził obok szeregów zamordowanych ludzi i dobijał z karabinu tych, którzy jeszcze dawali oznaki życia. Po kilku minutach wszystko ucichło i wyszedłem z mieszkania dozorczyni. Przeskoczyłem przez trupy mieszkańców domu. Wtem ktoś z żyjących krzyknął, żebym się ukrył, gdyż Niemcy idą. Upadłem na twarz. Niemcy wracali ulicą. Gdy podniosłem się, to wstało jeszcze 6 osób. Niunia Kołacz, Irena Szóstkiewicz, Janina Mamontowicz z 5-letnim synem Tadeuszem, siostra Janiny Mamontowicz, której nazwiska nie pamiętam. Ukryliśmy się w małej oficynie, która stała w głębi podwórza obok fabryki makaronów.
Wyskoczyłem z mieszkania na pierwszym piętrze przez małe okienko w łazience na podwórze. Za mną wyskoczyła Janina Mamontowicz, a reszta pozostała. Usłyszałem wtedy strzały z karabinu maszynowego po drugiej stronie budynku fabrycznego i krzyki ludzi w piwnicy. Odniosłem wrażenie i byłem pewny, że w piwnicy odbyła się egzekucja, że karabin maszynowy stał przed oknami piwnicy i że strzelano przez okna do ludzi w piwnicy, którzy krzyczeli przed strzałami, a po nich wszystko ucichło. Ja ukryłem się w ogródku przy domu numer 31 przy ulicy Płockiej. Zamordowano tego dnia przeszło 50 osób, lokatorów domu numer 23, w tym kobiety i dzieci. Tego samego dnia widziałem trupy około 5 osób w podwórku domu numer 25 przy ulicy Płockiej. Resztę mieszkańców tego domu Niemcy wyprowadzili. Opowiadano później, że część tych ludzi rozstrzelano około wiaduktu przy ulicy Górczewskiej, a część zaprowadzono do kościoła świętego Stanisława. Tegoż dnia Niemcy zastrzelili 6 osób, mieszkańców domu numer 31 przy ulicy Płockiej, przy spotkaniu ich na podwórzu, w piwnicy i przy wyjściu do ogródka. Żołnierze mieli na czapkach trupie główki i błyskawice. Zwłoki były spalone na miejscu egzekucji na drugi czy też na trzeci dzień przez robotników niemieckich. Sam to widziałem z ukrycia mego w ogródku. W dniu 1 listopada 1944 roku znalazłem na miejscu egzekucji róg spalonego palta mej żony, w którym była zastrzelona, i klucze do naszego mieszkania. Nic więcej nie mam do zeznania. Jeśli chcesz poznać całą relację, wejdź na stronę zapisyterroru.pl. Jest jeszcze wiele do opowiedzenia.